Czytamy dzisiaj fragment Apokalipsy i wydaje mi się, że powinienem przeczytać w komentarzu praktycznie cały ten fragment od nowa, bo każde zdanie może nas zachwycać. I ta rzeka, w której płynie woda życia, i tron Boga i Baranka, i drzewo życia, i liście drzewa życia, które są lekarstwem, to nawiązuje do Księgi Ezechiela, a jednocześnie idzie dużo dalej, że jest proroczą zapowiedzią, ale taką, która wypełnia nas niepomiernie większą radością. I widzimy obok tronu Boga i Baranka wszystkie sługi, które oddają cześć Bogu i którzy będą oglądać Jego oblicze, a przecież tego oblicza ciągle wyglądamy. I to Jego imię na ich czołach, to znaczy imię, które mówi, kto jest ich Panem, do kogo należą. A potem, że już nocy nie będzie i że nie potrzeba żadnej lampy, ani słońca, bo sam Bóg będzie światłem. I podkreślone to, że te wszystkie słowa są wiarygodne i prawdziwe. Takie właśnie jest błogosławione proroctwo tej księgi. Można tylko dodać jedno krótkie słowo. Amen. I chcieć, aby to wszystko się wreszcie stało i spełniło.
Chcę dzisiaj z całą mocą powiedzieć, u kresu roku liturgicznego, Apokalipsy nigdy za mało. Co to znaczy? To znaczy, naprawdę jesteśmy wciągnięci w jakąś wirówkę życia. Ilu z nas to tacy po prostu pracoholicy, którzy godzinami ślęczą w tej swojej pracy przed monitorami komputerów albo robią jakieś inne ważne rzeczy po to, żeby utrzymać swoją rodzinę i swój świat, jakiś status, żeby coś osiągnąć, żeby się materialnie jakoś okup- odkupić czy okupić.
Ta Ewangelia i to słowo mówi wyraźnie: niech nie będą ociężałe wasze serca z powodu obżarstwa, pijaństwa, takiego zakręcenia się na jednym wymiarze życia. Życie jest wielowymiarowe. I ta apokalipsa przypomina o tym wymiarze najważniejszym, wymiarze celu naszego życia, o tym wymiarze duchowym, w którym nic nie ginie, tak, że cały człowiek jest ocalony przez Boga i przez Jego miłość, że my przesuwamy się jedynie w Jego kierunku. A jak ktoś tak myśli, że jeszcze coś zje, jeszcze czegoś zasmakuje, jeszcze coś osiągnie, to może się pewnego dnia zdziwić, że dopadnie go ta apokalipsa, dopadnie go ta, którą nazywamy śmiercią i wcale nie tak wesołkowato jak święty Franciszek z Asyżu, mówiąc siostra śmierć, ale tak naprawdę. I on zobaczy, że wszystko traci. A dla chrześcijan koniec jest początkiem. Koniec jest początkiem, jest wyzwoleniem do jeszcze pełniejszego i cudowniejszego życia. Jest radością spotkania z ukochanym. I niech tak będzie. Niech ten koniec liturgicznego roku przybliża nas do tego dnia, w którym staniemy przed Bogiem i przyjmiemy Jego miłość do końca.